Dobra, jedziemy. Mokre opony, znaczy deszczowe. Nie mokre. No to startujemy.
Three, two, one. Five left, five right, three left, eighty. Five left, five right, thirty. Five left, four right, five, narrow bridge, four right, into over crest, thirty, six left, fifty, five left, five right, long, five left, forty,
O cholera.
five left, fifty,
To nie było planowane.
five left, fifty, five right, into the crest, six left, slow thirty, narrow bridge, eighty, two left, thirty, five left, cut, forty, four right, four left, five left, three right to stop.
Nawet nie wiem, co się stało, że do tego doszło. Kurde, nawet kiedy jadę wolno, to ciężko mi jest przejechać czysty, e, czysty odcinek. Nie wiem, co tam się zadziało. Drzwi mi urwało, ale auto prowadzi się dobrze, więc o tyle dobrze.
Good. Five right, forty, six left. Well done.
Uff. Uff. Ciężko. Nie ma jakiegoś ciśnienia jak ostatnio, ale jest, <laughs> jest ciężko. Nie mam w ogóle prawie pewności nad, w tym, co robię. Wchodzę w zakręt i widzę, że mógłbym go pojechać tak z dziesięć kilometrów na godzinę więcej, albo nawet dwadzieścia. Albo nawet wyższym biegiem. Ty, bo jest <laughs> przypał, bo w sumie nie zmieniłem efektu, czy presetu.
Three,
W każdej chwili mógłby mi wywalić się sterowanie. <laughs> Ale przypał.
two, one, three left, five left, five right, six left, don't cut.
The finish. Well done.
Wow. Widzę, że preset Reshade'a poprawił to, że wycieraczki już nie migają i, i pogoda się jakby trochę zmieniła. Nie wiem dlaczego aż to tak mocno wpłynęło na to. No ale przynajmniej teraz mam pewność, że mój input nie będzie wariował.
One left, thirty. Water splash and three right, two left, fifty.
Fuck.
Five left, long, one hundred. Five right, eighty. Six left, one hundred. Six left. To stop. Well done.
Uff. Już nawet zapomniałem, że jadę bez drzwi. <laughs>
Two left. Five right. Four left, eighty. Five right. Four left. Four right. Five left. Three right. Over finish, one hundred to stop.
O, coś tam uderzyłem. Raz było blisko uderzenia jakiejś kłody. W jedną chyba uderzyłem lekko. Ale bez spina tym razem. Naprawdę nie wiem, na czym ja się wtedy wywaliłem. Na jakimś rowie? Coś ściąłem bardziej?
Four right, don't cut. Keep right into another crest, into two left, don't cut.
Oh, fuck. Uff.
Three right, one hundred. At eighty. Three left, long. Three right, don't cut, one hundred and sixty.
Fuck. Mm. Ale blisko było. Teraz tutaj.
Five left, five right. Six left, don't cut.
To nie chciałbym się rozwalić w taki sposób.
Over finish one hundred to stop.
Uff. Ten odcinek też będzie wolniej niż poprzedni. Tyle razy prawie się wywaliłem. cztery pięćdziesiąt. cztery czterdzieści sześć, no.
Five right, fifty. Five left, forty. Narrow bridge into the bump, eighty. Five left, eighty.
Fuck, coś mi ściąga, nie wiem, co się dzieje.
Five right, forty. Three right of fifty. One left, don't cut, fifty.
<laughs> Kurwa, ani razu tego dobrze nie pojechałem.
Six left, long, forty, to the crest, one hundred and sixty.
Do najlepszej R pięć tracę ile? Minutę dwadzieścia trzy. Minutę dwadzieścia trzy sekundy. Sporo. No ale patrząc na to, że to jest pierwszy taki długi rajd autem W R C, to chyba nie jest najgorzej. W sumie to jadę dość wolno, także no nie, nie wiem, czy ich <laughs> poziom taki jest wysoki. Dobra, tym razem mogę naprawić już wszystko. Będę miał w końcu drzwi w aucie.
Three, two, one.
See ya.
Four left, tightens, four right, four left, five right, four left,
Ha, to jest ten długi odcinek, dobra.
three left, three right, fifty, two right, tightens, one left, two left long, three right, four left, three left, into four right, two right long, four left, jump, five left, jump into the bump, five left, three right, two right, Four left, four left, tightens. Four left, one hundred, six right, five right, long, the bump, three left, six right,
Za wcześnie chciałem wejść.
three right, very tightens, two left,
<laughs>
two right,
X D.
two left, four right, don't cut, four left,
O cholera, co ja robię?
five right, into the bump, five right, four left, small cut,
Mm, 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 mm. Tam były kamienie.
two left, bridge, four right, don't cut, four left, narrow, three right, four left, to sudden of a bridge, four left, four right, keep right,
Było blisko. Bardzo blisko.
four left, tightens, four right, two left, unseen, to stop,
Uh, no, było kilka. Kilka momentów zawahania. Zaczęła mi się męczyć lewa dłoń. <laughs> Muszę popracować trochę nad techniką. Chyba. osiem dziesięć, osiem osiem to jest mój najlepszy czas. Czułem, że gdybym nie popełnił paru błędów liniowych, to było, no, byłby rekord mój osobisty.
two right, one hundred,
O, chyba ściąłem trochę za dużo.
five left, fifty, the crest, four right, one hundred, five right, fifty, five left, one hundred,
W ogóle spaprałem ten zakręt. Tu też nie zaciągnąłem te koła trochę do wewnątrz.
two right, eighty, five left, the crest, eighty, four right, one hundred and fifty,
I teraz git. Teraz strasznie źle. Ja pierdzielę. Masakra.
five right, forty, five left, four left, into four right, the finish. Well done.
Ale spieprzyłem ten odcinek strasznie.
A, dziesięć sekund tutaj co najmniej straciłem, jak nie więcej. Nie wiem, jaki tu mam najlepszy, no ale na pewno poniżej <laughs> trzech minut.
one hundred. Hairpin right, don't cut, fifty. Two left, don't cut, two left, don't cut, slow thirty, jump, and five right, six left. Well done. I hope the tyres are okay.
Dobra, było ok. No ale szkoda tych z piętnastu sekund straty na tamtym odcinku. Strasznie głupie błędy takie. Nie wiem, z czego to wynika.
Four left, into four right. The finish. Well done.
No, szybciej niż na, do, na dobrych oponach, no. Masakra.
Three right, keep middle into the crest, one hundred. Hairpin right, don't cut, fifty. Two left, don't cut, two left, don't cut, slow thirty, over jump and five right, six left, over finish,
Ja, wyszło nawet spoko. Para dohamowań zbyt wczesnych, no ale nie wiedziałem, jaka tu będzie nawierzchnia. A czekaj, jaka będzie przyczepność na tych oponach.
narrow, one hundred and sixty. Two right, tightens, one left, two left, long, three right, four left, left, into four right, two right, long, four left, jump, five left, over jump into over bump, five left, three right, two right, Four left, four left, tightens. Four left, one hundred. Four left, long, five right, the jump unseen. Five right. Four left, long, don't cut.
O, shit! Co to było?
Five right.
To było okropne. Jak mi szarpnęło kierownica.
Four left. One left, don't cut. Keep middle into water splash, five right. Four left, tightens, four right. Five right, don't cut, five left, three left, four right, two left, unseen. Over finish one hundred to stop.
Uff, dobra. Przynajmniej te najdłuższe odcinki dojechane bez problemu. Ach, mój znielubiany odcinek.
Three, two, one. Three right and one left, don't cut. Five right, one hundred. Right, one hundred. Five left, one right, don't cut. Five left.
A, za szybko chyba. Dobra, jakoś się udało wybronić bez kraksy, no jednak spin. Żebym się tutaj nie zakopał.
Five left, the crest, and five right, caution slow, the jump, four left, caution slow, four right, four left, over crest, four right, over bump,
No gdzie ta meta?
five right, don't cut, over bump, five left, over crest, keep right, over finish, seventy, to stop.
Pierdolę. Nie lubię tego odcinka, naprawdę.
Three left, long, eighty, six left,
Fuck. No dobra, udało się wrócić na drogę.
six right, one hundred, five left, don't cut, one hundred, three left, don't cut,
Super. <laughs> Ale wall riding.
two right, don't cut, two right, long, Over crest, into four left, six right, three left, don't cut. Over crest, chicane, over finish, seventy, to stop.
No ale nieźle trafiłem z tą, z tym os- przedostatnim nawrotem, z dohamowaniem. Tam już tył chyba był poza obrysem drogi lekko, ale jakoś szybko się udało dojechać.
Caution, slow, five right, don't cut, four right. Keep right, hairpin left.
No, grubo, grubo.
Keep right, hairpin left.
No ale chyba jedziemy dalej. Dobrze, że bokiem. <laughs>
Four right, don't cut, into four left, opens. Six right, right, over bump. Five right, don't cut, over bump. Five left, over crest. Keep right to stop.
O, ale zajebałem tam w tę sztachetę, czy co tam było.
Well done.
Uff. Szczęście tyłem. Przodem takie uderzenie to już by było po silniku chyba. Całkowicie po geometrii. Uff. Grubo. To była wys- <laughs> wysoka prędkość. Co jest? Aleksji to jest paprał? Spaprał czterdzieści dziewięć. O, dziesięć sekund go wy... Ty, to może będę przed nim. <laughs> Tak, jestem przed nim, ale przewaga pięciu sekund niecałych. Nie, nie będę grzał na tym ostatnim odcinku. Tym bardziej, że nie znam dobrze miejsc zahamowania, ale postaram się nie wypaść tym razem i może to pozwoli mi utrzymać pozycję przed Aleksem.
And over bump. Six left, long, one hundred and fifty. Three left, long, eighty.
O cholera. Dobra, trzymam się.
Six left.
Ale ładnie podbiło.
Six right, one hundred. Four left, long.
O kurwa mać, co to było? Ja pierdolę.
Hairpin right, forty.
<laughs> Nie miałem tego, czegoś takiego na ćwiczeniach. Fuck. Jak to auto wyjebało.
Four right, long, thirty, over bump. Six right, don't cut, over bump, and five left into sudden narrow bridge, and over bump, one hundred.
Two right, long.
Zahamowałem trochę wcześniej, jest bezpieczniej na pewno. Nie wiem, czy szybciej.
Over crest, into four left, six right, three left, don't cut. Over crest, chicane. Well done. I hope the tyres are okay.
<laughs> Jakie zakończenie. Uff. No i udało się dojechać bez kraksy, która by mnie po prostu wyrzuciła z rajdu. Oh. Strasznie długi rajd, ciężko się tak jedzie bez kitu. Na raz wszystkie odcinki.